Dobra, to klikam continue. Mam nadzieję, że continue mnie wywali do odpowiedniego. Dobra, engine. Git. Bo w wyborze nie miałem engine'a, mimo to, że przeszliśmy bunka.
Aha.
Dobra.
So, is it all coming back to you? No, not yet. You have hurt a lot of people. You destroyed our lives on the 6th of April. Do you see what I'm on about now? You deserve everything that
Nie.
Ale to było tylko prank.
happens to you.
5 dni po Prima Aprilis.
No one has dared to confront you, to do the dirty work. Someone had to do it.
No, zabawiliśmy się tylko, no, sorry.
Coś tam było, że 6 kwietnia zniszczyłem komuś życie, coś tam, coś tam. A ja mówię, że kurde, no przecież 5 dni po tym.
O kurde.
O, ale coinów.
Będziemy tutaj robić Breaking Bad, Pawluch. Mam tutaj składniki chemiczne na niwalym tiocetyl, alaminę fenylonora,
O Boże, dobra, weź, nawet mi nie czytaj.
me,
Podniosłem jakąś gwiazdkę, która nie wiem do czego jest.
Dobra. Może to są punkty.
Nie, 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 nie. To jest jakaś taka gwiazdka, jakiś przedmiot używalny.
Mam
Wyglądało jak korba.
tutaj światła
O, mam! Mam, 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 znalazłem. O nie, ja rozumiem, co to będzie. Muszę ci znaleźć najpierw kod jakiś.
do kodeksu, no.
No, najpierw
Jak to zwykle.
jak znajdę kod, to dopiero będę się ciebie pytał, co tam masz i widzisz. O, mam śrubokręt, to też ciekawe.
A.
Aha.
A, dobra, wiem. Wiem, wiem, wiem. To będzie tak, że będziesz mieć pokazany kolorek i tym kolorem muszę ci powiedzieć, który guzik kliknąć. Jedynkę, dwójkę czy trójkę, bo
A, różowy.
overheating mamy cool.
Różowy mam.
Różowy.
Mrygający różowy.
Overheating. To jest overheating, czyli to będzie cool trójka.
Trójka. Dobra. W ogóle mam maszynę, o której mówisz. Jest napisane u dołu sodium cyanoborodhydrure.
Tak. Tak, no.
I mam tak. Mam 6 dźwigni podpisanych numerkami, które mogę przekręcić, żeby stworzyć jakiś ten płyn. Zgaduję, że właśnie ten sodium ujmuju.
Tak.
I...
Mam to zapisane, tylko że problem polega na tym, iż chyba nie mam podanych dźwigien.
Aha.
Czekaj, Dmitrij Mendelejew,
O, znalazłem gdzie śrubokrętu użyć.
znany przez jego wynalazki.
Przewody.
O, przewodziki?
No.
Dobra, dobra.
Okej, tu mam przewody. The machine electrical cables were fragile and often needed repair. However, the mechanics on the Orient Express changed regularly, so a diagram was drawn to provide.
Muszę naprawić konkretne przewody.
Jaki kolor?
Różnią się kolorem i tym, w którym miejscu są przecięte.
A, bo kolor.
Mam czerwony, żółty, zielony, niebieski. Mam wiele żółtych, wiele czerwonych, wiele niebieskich, jeden zielony.
Mam. Masz taką jakby siateczkę? Grid 8 na 8?
Wiesz co, grid 8 na 8 to mi się kojarzy z czymś innym. Mam tutaj z przodu niebieską kropkę i zieloną kropkę i muszę sterować, żeby dotrzeć gdzieś.
Dobra. Zacznij od niebieskiej.
No to od tej muszę zacząć.
Tak, w dół jeden, dwa w prawo,
W dół. Dwa w prawo, no.
jedno w górę, dwa w prawo, jedno w dół, do końca ścianki,
No. Dobra. Dobra. No.
trzy do góry,
No.
dwa w lewo, jeden do góry, trzy w lewo, jeden w dół, do końca ścianki w lewo, do samej góry, dwa w prawo, jeden w dół, trzy w prawo, jeden w górę, do końca ścianki i do kropki.
No. No. Ale naokoło to było strasznie. Dobra, zrobione.
No, bo ja miałem tutaj trzy diagramy. Jeden do pomarańczowej, czerwona.
Dobra, co z tymi przewodami?
Czekaj, czytam. A diagram was drawn to provide guidelines. Unfortunately, it is no longer on the train. Kurwa, diagram. The main engine of the was often capricious to get it running away. Two mechanics were required to stimulate operate on it. A nie wiem, co z tymi kablami. Nie mam tutaj nic napisane o nich. Jakby.
Dobra, a z tymi rurami? Jakby co masz podane, jakie informacje co do tego sodium czegoś tam?
O! No co to jest? Mam galerię zdjęć i mam tutaj jakby kabelki łączenia.
Oho. No kabelki, kabelki, no.
Czekaj, start. Ale kurwa, co to jest? Fix the second green wire. Ale czekaj, to nie wiem, jak <laughs> wyglądają te kable.
No, masz dosłownie takie typowe przewody. Najbardziej typowe. Mam czerwony, zielony, niebieski, żółty. Mam ich sporo i są poprzecinane w różnych miejscach.
Tak.
Że na przykład mam cztery żółte, ale na przykład dwa są przecięte na środku, jeden jest przecięty po prawej stronie i ja muszę zataśmować odpowiednie przewody.
Aha. Aha, dobra. Ale powiedz mi coś więcej, bo ja mam tutaj tego tak dużo.
Ale chodzi ci, że zdjęć masz dużo?
Właśnie nie, mam jedno zdjęcie, mam pierdyliard kabelków i na każdym przewodzie, znaczy tam na przecięciach czy jakoś tak mam napisane, co masz zrobić, czyli fix the third wire.
Aha. Mam 10 przewodów. Ogólnie 10 przewodów.
Nic mi to nie mówi.
Mam cztery żółte, trzy czerwone, dwa niebieskie i jeden zielony.
Nie, to mi nic nie daje aktualnie.
No to nie wiem. To jakby ja nie jestem w stanie ci nic więcej powiedzieć, bo ja mam tylko tyle. Mogę ci tylko powiedzieć kolory, ilość tych kolorów, ilość ogólnych przewodów. Nic więcej nie jestem w stanie ci podać.
No właśnie, nie widzisz tego, co ja widzę, ale mam tak. Start i do góry idzie żółty kabelek w prawo, od lewej od startu idzie czerwony kabelek łączony z niebieskim i tak dalej. I to jest taka plątanina tych kabli i mam na każdym takim napisane fix the third wire, fix the second red wire, fix all the wires whose color begin with Y. Ja pierdzielę i nie wiem, od czego zacząć.
A czekaj, czekaj, czekaj. Masz napisane, że na przykład drugi czerwony albo coś takiego?
Drugi czerwony.
Znaczy, to co zacząłeś czytać, że tam napraw wszystkie kable, których nazwa nas zaczyna się na Y i tak dalej.
Tak. Poczekaj, łączenie, spróbuję zobaczyć. Fix the second blue wire.
O właśnie, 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 to, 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 to.
I fix the first red wire.
Pierwszy.
O to ci chodzi?
Ała! Dostałem prądem. To nie było to. Zmieniły mi się przewody.
Czekaj, to spróbujmy tak. Napraw trzeci i piąty kabel.
Ale ogólnie trzeci i piąty?
Tak, mam tyle napisane. Napraw trzeci i piąty kabel.
Ała, dostałem prądem, to nie to. Zmieniły mi się przewody.
Dobra.
Tablica Mendelejewa to będzie potrzebna do tego czegoś.
No tak, zapisałem sobie wzór, którego potrzebujemy. Tylko ja się na chemii nie znam. Mhm. Czekaj, a jakieś numery mają te dźwignie? U ciebie?
No mam, mówię, rury mam podpisane cyframi i liczbami.
Jakie?
29, 6, 5, 16, 11.
A, dobra, dobra, to wiem.
Ilość elektronów albo coś.
Atomic numer.
No to jakby muszę przekręcić odpowiednie wolty z numerkiem, żeby zmieszać je i wtedy stworzyć ten sodium cyjanoborohydrure, żeby dostać klucz.
L, A. Tylko tutaj mam napisane niektóre do dwóch. To chyba dwa razy trzeba? Nie wiem, to spróbuję.
Znaczy, można mieszać po prostu kilka, ja mogę kilka naraz włączyć.
No, to tak. Dwa razy piątkę.
Wlała się piątka. A nie, czekaj, muszę zrestartować, bo to się wcześniej wlało mi coś. Dobra, teraz piątka.
Dwa razy ma być.
Jeszcze raz piątka.
11.
11, no.
Dwa razy S chyba.
To 2 razy 5 mam co najwyżej.
16. 16.
To 16 czy S to co w końcu?
Jako dwa razy. U mnie na tabeli Mendelejewa S jest jako szesnastka, więc musisz wlać dwa razy 16.
Dobra, poczekaj. Było 2 razy 5, 11, tak?
Tak, tak.
2 razy 16.
Tak. Raz 6.
Różowa lampka to był trzeci, tak? Do naprawienia.
Tak.
Dobra. Co tam było po tych dwóch szesnastkach? O, niebieski, niebieski, czekaj, niebieska lampka.
6. Niebieska lampka, już ci mówię, to jest...
Błękitna taka.
Niebieska to jest Frozen 2. Dwójka.
Dobra. Szóstka mówisz?
Tak, 6.
No, no, no.
I 2 razy 29.
Dobra. Mieszam. Poszło. Jest! Otworzyło się. Mam pierwszy ten klucz. No to musimy te przewody jeszcze zrobić.
Masz tylko dwa klucze do zdobycia?
Tak, tylko dwa. Znaczy to są fuzy w tym wypadku, ale no, nazywam to kluczami.
Nie masz jaki... Potrzebuję punkt zaczepienia, bo nie wiem, po czym mam w ogóle sprawdzać te kable.
No właśnie w tym rzecz, że ja też nie wiem. Mam tym razem 9 przewodów, z czego mam jeden zielony, dwa niebieskie, trzy żółte i trzy czerwone. Dobra, biorę hinta.
No, weź hinta.
Connection.
Aha, dostałem wiadomość. Jest dużo wiadomości w galerii zdjęć. Dzięki, Hindusie.
No to jeszcze jedną.
No.
Power.
The order of the wire colors in the room is essential.
Kolejność. Dobra. No to to już nas dokądś prowadzi. Czyli musisz zwrócić uwagę na kolejność przewodów. A ja na swoją kolejność. In the room, czyli zgaduję, że to u mnie jest ważna kolejność. No to mam czerwony, niebieski, czerwony, żółty, zielony, czerwony, żółty, żółty, niebieski. Co to ma nam powiedzieć?
Czy jak? Jeszcze raz?
Czerwony, niebieski, czerwony, żółty, zielony, czerwony.
No. Tak. No. Tak. No. Wiem. Napraw wszystkie kabelki żółte.
Jest, zadziałało, no.
Fix the... O kurwa, matematyka, czekaj.
<laughs>
8 razy 8, 64. To ma być w nawiasie odjąć 55.
Tylko kolejność wykonywania zadań, błagam cię.
Dziewiąty kabel.
2, 4, 6, 8, czyli u mnie ostatni, no.
Pierwszy czerwony.
Pierwszy czerwony, no.
Fix the wire located before the before last red wire. Czyli przed dziewiątym ósmy.
Zielony.
Fix the wire located between the first blue wire and the first yellow wire.
Nie, to nie było to. To nie było to.
Poraziło się?
Tak, poraziło mnie i mnie cofnęło, ale przynajmniej nie zmieniło mi kolejności, więc jakby wszystko poprzednie mam. Pierwszy przewód, który jest przed ostatnim czerwonym?
Fix the wire located before the before last red wire. Przed tym, czyli to będzie niebieski?
Niebieski? Dlaczego niebieski?
No bo zaczynałeś tak, czerwony, niebieski, czerwony, żółty, zielony, czerwony, nie? A mi tu pisze fix the wire located before the before last red wire. Czyli idę do ostatniego, przed nim jest zielony. Jeszcze wcześniej i przed nim jest niebieski.
Tak, niebieski. Nie wiem, jaka była twoja logika, ale miałeś rację, po prostu tak zrobiłem.
I...
Mam control room i tym razem mam codex do podania.
No, ale czekaj, bo ja jeszcze tutaj mam ostatnią rzecz.
Ale już skończyłem z przewodami.
To ciekawe.
Codex teraz mam do podania.
Okej, dawaj.
1006.
Weszło.
I mam bardzo dużo pokrętełek, światełek i innych tego typu rzeczy. Taki cały panel mam.
Uuu, ja też mam światła, current, PS, trt, htr, bl, wr, rpd.
No takie dziwne podpisy mam.
<chuckles>
No mam takie h, t, r, l, r, h, s, t, h.
Tak. No, a możesz coś z nimi zrobić?
No mogę je włączyć, przełączyć on, off, pusznąć albo odpusznąć. Mogę wybrać spośród czterech. I no tak, no włączyć, wyłączyć 1, 0 i tak dalej.
Ja mam dokładnie to samo. O, dobra, rozumiem.
No tak, tylko że ty masz pewnie kolejność jakąś.
Nie.
Jakby jedyną podpowiedź, jaką w tym wszystkim widzę, to są lampki zapalone. Może w zależności od tego, jakie lampki mam zapalone, to taka kombinacja przełączników ma być.
No. No właśnie tyle, że ja też mam do zmienienia te przełączniki i tak dalej, wszystko. Bo po obu stronach musi być to samo dokładnie. Światła mam wyłączone, PS mam czerwoną lampkę, TRRT mam czerwoną, blur na czerwono, RPD mam na maksa w prawo i CERNT na 0. Mamy obaj ustawić w tym samym miejscu.
No to ja mam... No właśnie, ja mam to wszystko kompletnie inaczej.
No to powiedz, jak to masz.
Dobra, a powiedz mi, jak masz ustawione przełączniki po lewej stronie? Idąc od góry, od FDRT, tego czteropoziomowego.
Na 0.
Dalej, niżej. SPNDL.
PRRT. Nie mam czegoś takiego. Bo ja...
RPD mam tutaj. I u mnie RPD pokazuje strzałkę lewo-prawo.
Dobra. Lights. Światła. Aby...
Lights mam zielone.
Czy dobra, włączyć PS.
Zielone.
TRRT.
Wyłączone.
Dobra. CRRNT.
Nazwałbym to 75%? No nie wiem, no na nie jest to na 100%, ale jest do góry pod kątem w lewy górny róg.
I na trójkę zakładam. HTR.
HTR mam włączone.
I byly takie W.
Blur nazwijmy to. Mam włączone.
No blur. Dobra, przeszło. Teraz mam tak. FDRT
O, no, to to mi powiedz.
na maksa w prawo.
No.
SPNDL.
No, no.
To są takie dwie kropki połączone ze sobą na środku i na dole jakby podstawka.
Aha, no.
I teraz tak. MTR wyłączone.
Dobra.
LRM włączone.
Dobra.
STM włączone.
Dobra.
MD wyłączone.
Dobra.
CMPRSR włączone.
Dobra. Działa, zadziałało.
GRS wyłączone.
Przeszliśmy. 25 minut przed czasem.
Okej, ale był problem.
Easy! Trochę nam zajęło w ogóle ogarnięcie, czego szukamy.
Tak, prawda.
Kuchnia.